Hej, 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 ja jestem P G Games i zapraszam do być może ostatniego odcinka Horizon Zero Dawn. O tym przekonamy się już w tym materiale, moi drodzy, bo coś czuję w kościach, że to może być niebawem koniec misji fa...
Awaria Identistanu naprawiona.
Koń...
Eileithyia dziewięć miot jeden dostęp odblokowany.
Koniec misji fabularnej. Ale czy ja na pewno muszę tędy wyjść? No dokładnie. Czekajcie, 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 to chyba tędy. Nie? Nie, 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 nie. Gdzie tu jest wyjście? Czy ja może powinienem iść do góry? Czy ja o czymś tutaj zapomniałem? Ja muszę się być może wspinać... Eż, kurczę, wyżej. Dokładnie. I co my tu mamy?
To będzie ciekawe.
Czekajcie, ja w tą stronę. Gra mi pokazuje, że muszę po prostu stąd wyjść. Ale jeszcze przejdę sobie tutaj. Drzwi pancerne. Aha, czyli tutaj już po prostu byłem. To jest ta sama droga. No, będzie rozmowa z matronami. Ciekawe, co im Aloy powie. Albo będziemy mieli wybór.
Aloy, wybacz! Wybacz! Bogini przemówiła?
A, zgadza się,
I co powiedziała?
że narodziłam się, by zdjąć klątwę metalowego diabła.
Jak, Aloy, jak?
Jeszcze nie wiem, ale powiedziała, gdzie się dowiem.
I ty to zrobisz?
To jej życzenie. Po to mnie stworzyła.
Tak, zrobię to. Przynajmniej spróbuję.
Chwalmy Aloy, namaszczoną wśród Nora! Wychwalajmy Aloy, namaszczoną wśród Nora!
Nie, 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 przestańcie! Do góry!
Chwalmy Aloy, namaszczoną wśród Nora!
Do góry! Najpierw wypędzacie, a teraz to? Nie będę czczona! Nie jestem namaszczoną, ani jedną z was! Poza waszymi granicami jest szeroki świat, pełen plemion, ludzi o dobrych sercach. Zagrożony świat. Musimy o niego walczyć. Nie tylko tu. Wszędzie.
Jak możemy pomóc?
Jeśli chcecie mi pomóc, idźcie do południka i czekajcie.
Jak rzecze Aloy, tak się stanie. Nora! Przejście dla Przejście!
Przejście!
Niech wytyczy ścieżkę, którą podążą inni.
Namaszczona!
No to mamy punkt umiejętności.
Opuściła górę odmieniona, namaszczona.
Naciśnij, aby otworzyć menu misji. Ale udaje się do ruin Gai, jeden w, e, jeden w poszukiwaniu głównego obejścia, jedynej nadziei na pokonanie Hadesa. Idź do kanionu Goryczy. Gdzie to jest w ogóle? O kurcze. O kurcze, a to jest kawał drogi. No prawdopodobnie się przeniesiemy tutaj. Przeniesiemy się tu. Hmm, przeszukaj ruiny za włazem. Dobra, poczekajcie, bo... Ale...
Zabójcy robili co mogli, ale za sprawą bogini nie mogli nas złamać.
Osiągnięto... Osiągnięto czterdziesty poziom.
Nikt
Dobra. Mamy trzy punkty, moi drodzy. Cios z dołu, z tego nigdy nie korzystałem. To mógłbym wykupić za dwa wydłużony czas trwania dominacji. Ja z dominacji też bardzo rzadko korzystam, a powinienem częściej. Złomiarka. Zwiększona szansa na dodatkowe surowce podczas łupienia pokonanych maszyn. No i czym by tutaj się, moi drodzy, zająć? Zwinne uniki. Chyba weźmiemy to. Dokładnie.
przed nią nie wszedł do wnętrza góry. Jest namaszczona.
Co ona zobaczyła tam wewnątrz góry? Może nie powinniśmy tego wiedzieć.
Dobra, wyszedłem stamtąd. Wyszedłem stamtąd i teraz, moi drodzy... Kurczę, ale to jest kawał drogi. I teraz pytanie. Jeśli się przeniosę tutaj, to mógłbym przejść jakoś tędy. Wiecie, bo jeśli to zrobię tu, to mam zbyt wiele maszyn po drodze, żeby... Więc chyba to będzie dobra myśl i dobra decyzja. Spotkamy się za chwilę. <laughs> Aloy sapie i dyszy, jakby przebyła w bardzo wiele kilometrów. A tutaj mamy jeszcze lecznicza ognicha, z tego co dobrze się zorientowałem. Spójrzmy jeszcze na mapę. No podejrzewam, że tędy nie ma żadnego przejścia, więc umieśćmy... O! Aha, znacznik mogę sobie tutaj umieścić. Bysior. O kurczę, zobaczcie, tam jeszcze mamy jastrząbłyski. No to trochę komplikuje sprawę. No ale jak ja mam się przemknąć, kurczę, niezauważony, to to jest chyba niemożliwe. Dobra, nie ma co zwlekać, zobaczymy kiedy i w którym momencie jastrząbłyski nas zauważą. Ach, może nie, może nie, może nie. One tutaj będą zawracać. Poczekajcie chwilę.
Wiedzą, gdzie jestem.
No i już. Dobra, spadamy. Ach, kurczę. Jak najdalej, jak najszybciej. Dawno nie polowałem, trzeba przyznać. No ale tutaj akurat, tutaj akurat nie ma żadnej innej zwierzyny.
Wykaraskam się z tego.
Dobra, moi drodzy, mapka. Ten znacznik sobie odznaczymy i sobie weźmiemy tutaj.
Niech mi ktoś pomoże! Pomocy!
Kurczę, bysior.
Nie chcę umierać z dala od
Czekajcie, przypomnę sobie, o, jakie obrażenia może przyjąć. Szarpane i to jest to wszystko tutaj na głowie. Większość to szarpane.
południka. Na miłość słońca, pomóż mi proszę!
Więc może...
Przeszłam test.
O! Akurat padł.
<laughs> Świetnie.
No ja też się cieszę. Tak, yy, okruchy metalu. Okruchy metalu. Okruchy metalu. Okruchy metalu. Metalowe naczynie. No i świetnie. Bysior pokonany, a więc możemy lecieć... A, poczekajcie, tutaj jeszcze. Dobra. I jeszcze tutaj. No ja zbieram ten leczniczy doliniec, bo on jest tutaj ważny, jeśli chodzi o uzupełnienie zdrowia.
Ależ to pięknie wygląda. Muszę przyznać, że jest to jedna z piękniejszych zaprojektowanych grafik, jakie kiedykolwiek grałem. Mam nadzieję, że kiedyś pojawi się coś piękniejszego. A, prawie się udało. Co to jest? Kruchy metalu. Tylko tak, moi drodzy, jeszcze mapkę sobie zarzućmy i zobaczcie. Tutaj ja sobie teraz e, zaznaczę ognisko. A, i proszę, i muszę po prostu tędy, muszę tędy przejść. Tam mamy wyznaczoną drogę, jak widać. Kładeczka. Tutaj jakaś roślina, ale nie mogę jej zabrać. Mamy ognisko! A przy ognisku skrzyneczka. A tak w ogóle z ciekawości jeszcze sobie zajrzę tutaj. Jeśli chodzi, e, nie to, jeśli chodzi o udźwig, no też nie mogę wytworzyć. Sakwa na broń, zwiększ pojemność, kość królika, no dajcie spokój. A nawet sobie możemy zapisać. No to chodźmy niezwłocznie. Nie ma co za długo stać przy ognisku. Ale zawsze mam takie wrażenie, że gdy Aloy zbliża się do ogniska, żeby zapisać stan gry, mam takie wrażenie, jakby miała się zaraz podpalić. Czekajcie, bo coś tutaj... A, zobaczcie. Czeka nas wspinaczka. No ta droga tutaj trochę jest męcząca dla Aloy.
Droga na górę będzie trudna. Dzikie maszyny grasują na każdym stopniu podejścia.
Więcej skażonych?
Nie skażonych, ale nie będą tolerować obecności ludzi.
To chyba nic dziwnego.
No ja to rozumiem nawet. Poczekajcie powoli. Nie chcę tutaj spaść.
Do góry, do góry, do góry. A i co teraz? Aha, muszę tutaj doskoczyć. W porządku. Ja nie mogę. Zaraz, zaraz, zaraz. W górę. Jest, udało się.
Nękacze na widoku. Czujki po drugiej stronie.
Dobra, indyk. Indyk. Ta roślina jest e, niezbędna.
Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą.
No właśnie. No chcę tutaj zlokalizować, kurczę. A, nie, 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 nie. Czekajcie, nie, nie, nie. Tutaj to byśmy sobie... Nie widzę. Za daleko jest Aloy, za daleko. A tutaj? Dobra, mamy indyka. A nie, nie, nie. Za daleko stanowczo. Ale chodźmy tam.
Dobre mięso.
Nękacz. Dobra, dobra, dobra. Przypomnijmy sobie nękacza. Porażenie, szarpane. Szarpane generalnie. Czyli musimy... Skubany! Kubany jeszcze. Ale ile ich tutaj jest? Ja nie mogę, ale się wpakowałem. Dobra, załatwiony jeden.
Kurde! No tak. Fantastycznie. Rewelacja. Jeszcze tak mogłem je zaatakować. No ale to... Patrzcie, udało mi się.
To się nie zmarnuje.
No nie sądziłem, że wejdę tędy. No i... Dobra, spadam stąd. Pięknie. I wreszcie spokój. Ale ile ja tutaj będę... Jeszcze! Ciebie załatwię w tradycyjny sposób. Dokładnie. No ale zobaczcie sami, ile ja tutaj będę miał do zbierania tych surowców. To jest coś niesamowitego. Tylko ekwipunek, ekwipunku nie mam zapełnionego na razie w stu procentach, więc spokojnie mogę sobie przeszukiwać i zbierać wszystkie surowce.
Na pewno nie odpadek.
No tak, muszę rośliny uzupełnić. No trochę to zajmie, moi drodzy, ale bądźcie cierpliwi. No nawet sobie mogę marszczyn wziąć. Metalowe naczynie i przejdźmy jeszcze. Tutaj tego nie mogę zabrać, ale tutaj mamy jeszcze.
I będę z dala od tych pułapek, bo one chyba aktywują te nękacze. Coś mi się zdaje. I tak, główny cel jest tam. Pytanie... Dobrze by było... No właśnie, dobrze by było dotrzeć do tego ogniska. A, i tutaj są dalej te pułapki, kurczę.
Trochę pozbieram. No i mamy śnieg.
No kurczę, tak szybko się pogoda tutaj zmienia. E, poczekajcie, bo jeszcze tutaj. No ja sądziłem, że koniec gry będzie już na tamtym odcinku, kiedy Aloy dostała się do serca matki. A tu proszę. Co za miła niespodzianka. E, czekajcie, w którą stronę ja muszę się tutaj wybrać? Dobrze. Do góry, do góry, do góry. E, tędy? Dokładnie.
Wydaje im się, że strzegą Gai.
Nie sądzę, aby w ogóle myślały. To raczej instynkt wabiący je do jej grobu.
Powiedz mi, Aloy, jak ty wytrzymujesz w takiej pogodzie, w takim stroju? No i kurczę, maszyny, których najbardziej nie lubię. Niszczyciel jeszcze, no nie. Mamy tutaj, ja sobie od, aj, odznaczę sobie ten znak zapytania. No i niszczyciel. A poczekajcie, przypomnijmy sobie.
Aj, kurczę, kurczę, kurczę. Niszczyciel jest. Ogień, mróz, szarpane, przeważnie szarpane. No to chyba będzie... Echownika już mam powoli mało. No i od kogo tu zacząć? Od tego niszczyciela, czy od jastrząbłysków?
Nie spodoba ci się to.
No i proszę. Jeszcze jeden, patrzcie! Ja nie mogę! Co tu się dzieje? No kurde! Kurczę, dobrze by było wejść w jakieś miejsce.
Już wiem, czego.
No nie! Ajajajajajajaj. Ajajajajajajaj, kurczę, spadnę. Dobra, ale ja was załatwię inaczej.
No nie. Kurde, nie wierzę, zobaczcie. Nie no, to jest kurczę ciężka przeprawa, naprawdę. Ale skoro tak, to przenieśmy się w takim razie... Znaczy, ja będę kończył ten materiał i przeniosę się gdzieś do jakiegoś kupca, żeby kupić trochę więcej echownika. Bo on mi jest, czekajcie, ja sobie wyjdę, zobaczcie, on mi jest potrzebny do bomby odłamkowej. Albo będę mógł też kupić inną broń. Bomba odłamkowa, huk proca. No i to by był dobry pomysł. Iskrzak, to jest iskrzak. Yy, a tutaj mamy echownik. Iskrzak i echownik, no tego mam za mało. Także ja będę się z wami żegnał i poza anteną uzupełnię za-, zapasy i usłyszymy się już w kolejnym materiale.